Za nimi trudna przeszłość, przed nimi nadzieja na długi spacer. W zielonogórskim schronisku mieszka około 250 psów. Opiekuje się nimi około 30 wolontariuszy. Czasu starcza na 2 spacery w tygodniu.
No najlepiej jakby wychodziły codziennie, no ale niestety brakuje ludzi, którzy przychodzą tutaj do nas i pomagają nam wyprowadzać te psiaki na spacer.
Majówka to idealny moment, żeby włączyć się do pomocy, a 10 maja wziąć udział w ogólnopolskiej akcji Bieg na 6 łap i wybiegać psa ze schroniska.
Możemy sobie zrobić gdzieś przerwę na łączce, położyć się z nim, pobawić. A jeśli to jest młody, aktywny pies, no to jak najbardziej. Dobrze, żeby taka osoba się z nim przebiegła, wzięła ze sobą piłkę.
A nuż taki pierwszy kontakt zaowocuje w przyszłości trwalszym związkiem. W marcu zielonogórskie schronisko oddało do adopcji 78 psów, w kwietniu niemal połowę mniej.
Będą naprawdę oddanymi, wiernymi przyjaciółmi, takie zwierzaki z odzysku, może to brzydko brzmi, ale tak naprawdę są dwa razy bardziej wierne i bardzo doceniają to, że w końcu idą do domu.
Schronisko nie odda zwierzęcia, jeżeli właściciel będzie kazał mu żyć na łańcuchu. Przyszły opiekun musi mieć 18 lat i przejść wywiad przedadopcyjny. Właściciel będzie mógł skorzystać z pomocy behawiorysty, który pomoże ustawić psa.
My zawsze zachęcamy do tego, żeby zanim już się zdecydujemy na tą adopcję, zabrać psiaka na spacer i go poznać, być przekonanym, że jego temperament, osobowość faktycznie nam odpowiada i że będziemy w stanie spełnić jego potrzeby.
Decyzji nie podejmujemy pod wpływem takiego widoku. Musi być świadoma i odpowiedzialna, bo jej konsekwencją jest przyjaźń na lata.